Tylu najnowszych GS-ów i normalnych, i adventure'ów w jednym miejscu już dawno nie widziałem. Witam Was ponownie na szkoleniu Adventure Training. Jesteśmy na Kaszubach z adv.pl. No i będzie się działo jak zwykle. Podszkolimy technikę jazdy i w terenie, i na drodze, ale głównie z naciskiem właśnie na szutry, tutaj te kaszubskie. Zaczynamy 3 dni fantastycznej zabawy. Ja tym razem dosiadam R 1300 GS Adventure z manualną skrzynią biegów. No i co, trochę wiaterek, pozostałości włosów rozczochrane. Nie mogę się doczekać. Każdy może zapisać się na takie szkolenie, i początkujący, i doświadczony, i mamy też kilka kobiet w ekipie, i początkujących, i zaawansowanych, więc to jest świetne, bo ja też nie jestem pierwszy raz już na takim szkoleniu, a za każdym razem wynoszę coś nowego. No i powiem Wam, że to później się niesamowicie przekłada na taką jazdę, jak już się samemu gdzieś jeździ. Dużo bezpieczniej, dużo fajniej się panuje nad tym motocyklem. Bardzo cenne wskazówki tutaj panowie instruktorzy, certyfikowani instruktorzy BMW Motorrad przekazują naprawdę mnóstwo interesującej wiedzy, a przy okazji po tym szkoleniu tutaj na tym placu manewrowym jedziemy na wycieczkę po Kaszubach i najbliższe 3 dni będą pełne emocji i pełne przygody z BMW Motorrad w najlepszym możliwym wydaniu. Zapraszam Was. Proste, a jednocześnie bardzo ciekawe ćwiczenie, czyli na początku obejście motocykla, złapanie równowagi. To też pokazuje, że nawet dosyć ciężki taki, jakim jest R 1300 GS Adventure, wydaje się być bardzo lekkim. Jeśli go odpowiednio ustabilizujemy, to tylko dosłownie koniuszkami paluszków możemy go utrzymać i obejść go dookoła. Super sprawa. No i później spacer z motocyklem. Też bardzo przydatna rzecz. Nie tylko w terenie, ale przy manewrowaniu, jakimś parkowaniu. I wychodzi na to, że nie trzeba się bać dużych, ciężkich motocykli, nawet jak nie jest się wielkim chłopem, bo panie sobie tutaj też świetnie radzą. Drobne panie z dużymi motocyklami. Super sprawa. Tylko właśnie trening czyni mistrza, no i odpowiednia technika, której tutaj możemy się nauczyć. Kolejne ćwiczenie, slalom. Slalom, ale z odpowiednim balansem motocykla. I niby wydaje się proste, a No właśnie, jak zainicjować skręt właśnie na takim motocyklu w terenie, trochę inaczej niż na szosie. Wszystkiego się tutaj dowiadujemy. No i ćwiczymy. Ćwiczymy na pachołkach. Dużo radochy z właśnie z panowania przy bardzo niskich prędkościach nad tak dużym motocyklem. No dobra, slalom jakoś poszedł. Kolejne ćwiczenie, lekki trawersik, zjazd, odpowiednia pozycja na motocyklu przy zjeździe. Później mamy podjazd i później mamy jeszcze taką ciekawą dosyć kolejnę. Więc symulacja lekka warunków naprawdę terenowych. Najpierw sprawdzamy, czy to się uda. No i co, później jedziemy w prawdziwy teren. W kolejnym ćwiczeniu mamy przejazd przez przeszkodę. No i są sposoby na pokonanie takiej przeszkody. Kilka sposobów. Taki precyzyjny, trialowy przejazd, a można też takim stylem enduro, jak tutaj panowie mówią, dwuja i gazu chuja. Jest to też jakaś metoda, aczkolwiek niezbyt zalecana w tym przypadku. Chodzi tu oczywiście o przyjęcie odpowiedniej pozycji, tak zwanej dynamicznej, żeby też nasze nogi, ręce też amortyzowały wszelkie przeszkody, które przejeżdżamy. No i żeby przeszło to jak najbardziej gładko. Podsumowaniem tych wszystkich ćwiczeń tutaj na tym placu manewrowym jest teraz przejazd przez taki tor już w terenie trudniejszym. Pomiędzy pachołkami mamy tu kilka ciekawych przeszkód, mamy trochę luźnego piachu, więc też właśnie ta kontrola nad motocyklem bardzo, bardzo ważna tu jest. Możemy teraz w praktyce wykorzystać ćwiczenia, których nauczyliśmy się od samego rana. No niektórzy już tam nieźle szaleją, idziemy zobaczyć. No dobra, <laughs> żarty się skończyły. Dzisiaj przed nami piękna wycieczka, grubo ponad 200 km. Trochę asfaltu, trochę szutrów kaszubskich. Piękne okoliczności przyrody. Miejmy nadzieję, że pogoda troszkę się poprawi, będzie bardziej łaskawa i chociaż troszeczkę słoneczka zaznamy. Według prognozy nie powinno padać, więc może nie będzie źle. Ja jeszcze troszkę przeziębiony, więc pewnie się troszkę doprawię jeszcze, ale może nie będzie tragicznie. Mam wszystkie możliwe podpinki, jakie BMW Motorrad chyba <laughs> produkuje na sobie, więc będzie dobrze. O, właśnie przed nami odprawa. Tutaj
<laughs> Zapraszamy.
nasz instruktor zaraz poprowadzi odprawę. Codziennie rano przed wyjazdem mamy odprawę. Bardzo ważna rzecz, bo dowiadujemy się, dokąd jedziemy, na co zwrócić uwagę, co będziemy odwiedzać, jakie trudności ewentualnie możemy napotkać, gdzie zjemy jakiś obiad, gdzie się napijemy kawy, więc bardzo ważna jest taka odprawa i ze względu na wygodę, ale też na bezpieczeństwo wszystkich uczestników. No i powiem Wam, że takie szkolenie, taki adventure weekend, po pierwszym razie bardzo dużo wyniosłem i z każdego razu coraz więcej wynoszę ciekawych umiejętności. Można to sobie przećwiczyć i ja twierdzę, że należy co najmniej raz, dwa razy w sezonie na coś takiego pojechać, jeśli ktoś ma możliwości, czas, bo naprawdę dużo to pomaga później Bezpieczeństwie jazdy na co dzień. To jest świetna sprawa, żeby zacząć właśnie przygodę z lekkim offroadem. To nie jest jakieś hardkorowe szkolenie, nie macie się czego bać, każdy sobie tutaj dobrze radzi. Instruktorzy mają też taki plan opracowany, że naprawdę potrafią przekazać tę wiedzę. No i co? No bezpiecznie przede wszystkim jest, tak? A jeśli ktoś myśli o motocyklu BMW i chciałby się przymierzyć, przetestować go w jakiś sposób, no a na jeździe próbnej w salonie wiadomo, że nie wszystko się da sprawdzić w godzinę czy dwie, no to taki weekendzik naprawdę pozwala dużo, dużo, dużo odpowiedzi uzyskać na jakieś wątpliwości, zaznajomić się z motocyklem, z tymi wszystkimi funkcjami. Tutaj instruktorzy też mają dużą wiedzę na temat tych motocykli, więc wszystkie te funkcje można sobie poznać. Niektórzy nawet jak jeżdżą na co dzień GS-em i przyjadą tu na szkolenie, to odkrywają dużo nowych bajerów, z których nie korzystali wcześniej, więc to też jest fajna sprawa. I właśnie ostatni dzień, czyli niedziela, też jest takim GS Experience. Jedziemy na wycieczkę, żeby poznać wszystkie właściwości i opcje, tryby jazdy tych GS-ów. Dobra, idziemy na odprawę. Jeździmy, jeździmy, korzystamy z umiejętności nabytych na placu manewrowym. Pogoda na szczęście okazała się łaskawa, wyszło słoneczko, więc jest bardzo sympatycznie. Zatrzymaliśmy się tutaj w lesie, żeby też poznać różnicę między trybami i hamowanie awaryjne. No właśnie, w trybie road, takim do jazdy po szosie, gdzie mamy ABS na przednim, na tylnym kole, w takim trybie powiedzmy asfaltowym na szutrze, ta droga hamowania jest dosyć długa. No i tutaj jeden z instruktorów, Dominik, pokazał nam, jak to wygląda w trybie road, a później w trybie Enduro Pro, czyli wtedy tylne koło się blokuje, nie ma ABS-u na tylnym kole, ABS działa tylko na przednim kole i właśnie na takiej drodze szutrowej ta droga hamowania jest niewiarygodnie krótsza, gdzieś 2 razy krótsza przy prędkości 60 km na godzinę, więc to też właśnie pokazuje i świadczy o tym, że należy korzystać z tych trybów. W końcu GS-y mają bardzo dużo tych trybów jazdy i one naprawdę są przemyślane i no bardzo wpływają na bezpieczeństwo. I dopiero jak się zobaczy to na żywo, to faktycznie otwiera jakieś klapki w głowie. A, jeszcze jeden temat, bo burzliwe dyskusje są zawsze na ten temat. A, jeździcie po lesie nielegalnie i tak dalej. No właśnie, jak się wybierzecie na jakąkolwiek wycieczkę z ADV Poland, to te trasy są mocno przemyślane, przygotowane. No i jeździmy w pełni legalnie, o czym świadczy ta tabliczka. No właśnie, droga leśna udostępniona do ruchu publicznego, także bez wkurzania leśniczych, zielonych i tak dalej. Taką drogą legalnie mogą jeździć samochody, motocykle i wszelkie inne pojazdy dopuszczone do ruchu drogowego. No i to uważam, że też jest duży plus, bo Samemu wybierając się w jakąś podróż, trasę, no to niekiedy musimy uważać albo sami nie jesteśmy pewni, czy możemy tutaj przebywać, czy nie, czy możemy tą drogą pojechać, czy nie możemy. Tu trasa jest z góry zaplanowana, bezpieczna, no i cały czas jeździmy pod okiem instruktorów. No to dotarliśmy z powrotem pod hotel. Ponad 200 km, Kaszuby jeńców nie biorą. GS-y oczywiście pięknie się spisały, całe ukurzone. O, tak wyglądają Kaszuby. Coś pięknego. Z uwagi na to, że jesteśmy w wypasionym miejscu, hotel Keystone, chyba trzeba iść się wygrzać do sauny i jacuzzi. <laughs> Jak tam, zadowoleni?
Mega.
A już nie musicie dzisiaj się kąpać, nie? Już ten kąpiel była w jeziorze.
Ja lecę na saunę, bo mam wszystkie cząstki ciała mam lekko ściśnięte.
<laughs> Sauna się przyda, nie? <laughs> Coś pięknego. Piękny dzionek.
Ale zobacz, nie zgubiłam ani majtek, ani stanika, ani koszulki.
Coś jeden z piękniejszych dni mojego życia, naprawdę. To jest, czujesz tak życie pełną gębą po prostu. To jest takie...
Jest radocha, nie?
Jest wyjątkowa chwila.
No.
Naprawdę, to jest wyjątkowa chwila.
Podsumowując, trzeba po prostu tu przyjechać i przeżyć to samemu. <laughs> To jest tyle emocji, taka adrenalina. Jeszcze świetna ekipa, cała załoga ADV, zawsze wszyscy wyluzowani, a jednocześnie tyle wiedzy fajnej przekazują. No i co? Piękne, piękne 3 dni w fajnym miejscu, dobre jedzonko, dobry hotel, współtowarzysze, wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni, normalni. Coś fantastycznego. I tak naprawdę taki przedłużony weekend za tę cenę uważam, że to jest wręcz okazja, bo tyle nowych rzeczy można się nauczyć i tak fajnie spędzić czas, jak się lubi motocykle, że będę tu wracał ciągle. Do zobaczenia.